Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny filmik z serii Ekstraklasa 2014-15. Oczywiście Ekstraklasa, czyli zbieranie autografów. Wczoraj był mecz Korony z Cracovią. Ci, którzy się interesują, zapewne wiedzą, że Korona przegrała niestety. Przykro mi, bo liczyliśmy tutaj na punkty. Ale ja oczywiście kolekcjonersko jestem bardzo zadowolony, bo przede wszystkim wybrałem się do zbierania autografów, bo na mecz to oczywiście zawsze chodzę, ale na zbieranie autografów przede wszystkim dla tej karty. Na kartę limitowaną Marcin Budziński i oczywiście pierwsze co to chciałem podpisać tę kartę i to był dla mnie priorytet. Marcin okazał się bardzo fajnym piłkarzem, bo wcześniej jakoś tak powiem wam szczerze nie oglądałem Cracovii, nie zwracałem na nią uwagi tak bardzo, a no wczoraj nawet i gra mi się podobała, nie zagrali chyba jeden z najlepszych meczy, wygrali pierwszy raz od wielu, wielu miesięcy na wyjeździe. I tu mamy, zobaczcie, karty Budzińskiego. Tutaj mamy kartę zwykłą z sezonu 14-15. Tu mamy oczywiście tę limitowaną, to najwartościowsza karta w kolekcji. I ulubieńcy fanów. Tu mamy też taką kartę. Oczywiście wszystkie podpisane przez Marcina Budzińskiego. Fajnie, bardzo się cieszę. I tutaj takie fotoklubowe. Marcin Budziński na fotce takiej większej. Tu widzimy, nie wiem, czy to kamera tak ładnie załapie, ale o, troszeczkę oddalę i teraz będzie lepiej. Tak więc widzicie tutaj na takiej fotce klubowej. Także już samo to jest bardzo fajne, a później już, jak już byłem, to oczywiście spotkałem, tym razem udało mi się spotkać Aleksandra Wukowicza i jestem bardzo zadowolony, bo trzymałem tę kartę, już nosiłem ją chyba z pół roku. Wiedziałem, że od czasu do czasu bywa na meczach, czy jest na wszystkich, no ale nie mogłem go spotkać. A wczoraj w końcu udało mi się na niego trafić i podpisałem kartę limitowaną, edycję z sezonu 2012-13. Zobaczcie, jakie fajne były te limitki, bardzo mi się one podobają i bardzo się cieszę, że mam ją już podpisaną. Oczywiście jak już go spotkałem, to podpisałem wszystkie, jakie miałem jego karty. Tu jest karta gwiazda z sezonu 12-13. No i tu takie fotokorony. Jedno i drugie z innego sezonu. Tak więc już mamy kolejny i teraz mamy kolejnego piłkarza Cracovii. To jest karta jeszcze z sezonu 13-14. 13-14 to jest Mateusz Żytko. Pozwólcie, że nie będę zbyt dużo mówił o graczach Cracovii, ponieważ tak jak mówiłem, akurat tą drużyną chyba najmniej się z całej ligi interesuje, więc tak pokrótce przedstawię, co mi się udało podpisać. Tu widzimy Mateusza Żytko.
Kolejny piłkarz, którego podpisałem i na karcie takiej klubowej i karta Panini, oczywiście gwiazda Przemysław Kita, młody piłkarz, bodajże reprezentant Polski U20 czy 21. Tak więc też być może nadzieja. Pamiętam, jak kiedyś tutaj przyjeżdżali jako do Kielc, oczywiście tutaj mówię do Kielc, młode chłopaki skromne, Milik czy Lewandowski, a teraz to są gwiazdy światowego formatu, więc warto podpisywać. Tu mamy Adama Marciniaka, trochę go tu fantazja poniosła w tym zamaszystym podpisie i zajechał sobie tutaj po twarzy. Nie lubię takiego czegoś, że zdjęcie jest tak zamazane, ale no nie zrobił tego celowo, bo raz mi się zdarzyło, że piłkarz specjalnie się podpisał na twarzy, to od razu przy nim podarłem taką fotkę i wyrzuciłem do kosza. Ale tutaj to było przypadkowo, po prostu niechcący to zrobił. Także tutaj mamy karty sezonu 13-14 i z obecnego sezonu Ekstraklasy. Adam Marciniak na kartach Panini i klubowych. I kolejny młody piłkarz Łukasz Zejdler. Łukasz Zejdler, tutaj mamy fajne zdjęcia. Naprawdę liczę na to, że któryś z tych młodych piłkarzy wystrzeli w końcu, wystrzeli w sensie, że zrobi jakąś karierę i te zdjęcia kiedyś będą coś warte. <laughs> Będą ciekawe, będzie fajnie się je oglądało, że kiedyś jak jeszcze grał w polskim klubie, to udało mi się podpisać. Tutaj mamy kolejny piłkarz Jaroszyński z numerem 44. Piłkarz Cracovii i tu już taki starszy piłkarz, bardzo doświadczony, gracz wielu klubów Ekstraklasy, Sławomir Szeliga. Zobaczcie, tu są karty oczywiście z sezonu 13-14 i 14-15 Panini. I tu jest karta taka, fotka podpisana, oczywiście taka ze strony klubowej pobrana. I tu mamy kolejnego piłkarza Bartosza Rymaniaka, podpisany z numerem 25. Fajnie się prezentują te fotki. Tak, to już ostatni mecz w tym roku i dopiero gdzieś tam pod koniec lutego rusza kolejna runda Ekstraklasy, tak więc do tego czasu Kończy się moja kariera <laughs> zbierania podpisów. Teraz będziemy mieć urlop. Niestety musimy wstrzymać się, ale od razu zaczynamy z dużego pułapu, bo pierwszą drużyną, która będzie w Kielcach w rundzie rewanżowej, znaczy w runda rewanżowa już się zaczęła, tylko w rundzie wiosennej to będzie Legia Warszawa, więc niesamowicie fajnie. Bardzo się cieszę, bo tam jest wielu reprezentantów Polski, jest i dużo piłkarzy bardzo ciekawych i już się nie mogę doczekać, kiedy tam będę podpisywał, kiedy się z nimi spotkam i będę próbował sobie tam uzupełnić kolekcję podpisów. Tu jest kolejny piłkarz Deleu z numerem 24. O, i tutaj mamy Krzysztof Pilarz, to były piłkarz Korony, Ruchu Chorzów między innymi, a teraz bramkarz Cracovii, gdzie się odnalazł, bo w Koronie nie mógł wywalczyć sobie miejsca w bramce, popełniał sporo błędów. W Cracovii jakoś tam mu idzie i jest podstawowym bramkarzem, gra z numerem 80. Tu karta z sezonu 13-14 i fotka klubowa. A tutaj mamy Krzysztofa Nykiela. Zobaczcie, tutaj Krzysztof Nykiel to były piłkarz Korony. Zobaczcie, w wieku 21 lat tak wyglądał. To było około 12 lat temu. Miałem taką fotkę Korony starą, taka fotka wydawana przez klub. Także tu mamy kariera, ŁKS, Piotrkowia, Piotrków Trybunalski i Korona Kielce. To było bodajże jeszcze w trzeciej lidze, jak grał w Koronie Kielce, a teraz po 12 latach mamy tutaj Krzyśka Nykiela. Tak wygląda w tej chwili. Gra, jest obrońcą Cracovii, obrońcą, pomocnikiem, w zależności od potrzeby i w tej chwili możemy go podziwiać tak. Tak więc zobaczcie, jak kariera piłkarska przebiegała tutaj u Krzyśka Nykiela. Wiele, wiele klubów. Pałętał się tam po różnych ligach, ale w końcu zawitał i gra w Cracovii w Ekstraklasie. I kolejny ciekawy dosyć piłkarz to jest Deniss Rakels. Bardzo, bardzo ciekawy napastnik. I życzę mu wszystkiego najlepszego. <laughs> Więcej tutaj nie będę się na siłę wypowiadał o nim, bo naprawdę ciężko mi o tych piłkarzach. Cracovia teraz troszkę zmieniła politykę, tak jak wcześniej ściągali dużo zagranicznych piłkarzy, no, z różnymi nazwiskami, bo i lepszych, i gorszych, ale zazwyczaj no, wszystkie te transfery to były wielkie niewypały. A teraz poszli, znaczy gra tam więcej Polaków, prezentują się dużo ambitniej, próbują coś tam zrobić i zostać w Ekstraklasie. Wczoraj zagrali naprawdę świetny mecz.
I życzę im oczywiście pozostania w lidze razem z Koroną oczywiście. Tutaj mam Dariusza Zjawińskiego, też taki dobry ligowiec. I tutaj mamy Diabanga. Zobaczcie tutaj, jaki ma podpis Diabang. To bardzo dobry napastnik. Muszę powiedzieć, że wczoraj bardzo mi zaimponował. Świetnie grał przez cały mecz. Dobrze, dobrze przetrzymywał piłkę, cały czas tam nękał obrońców, także na tle piłkarzy Korony prezentował się naprawdę solidnie. I taki ma podpis, zobaczcie, jaki ma Diabanko podpis. Przekaligrował tutaj swoje nazwisko. I tu mamy kolejny Bartosz Kapusta, młody piłkarz, także też wierzę, że coś tam z niego będzie, że będzie się starał osiągnąć, zrobić jakąś karierę w polskiej ekstraklasie. I już ostatnia fotka podpisana to jest oczywiście trener Robert Podoliński, młody trener, tak zwana młoda generacja trenerów w Polsce. Wiele klubów zaczęło stawiać na polskich trenerów, takich młodych, pełnych ambicji. I tu taka fotka wywołana ze strony i podpisana. Tak więc widzicie mniej więcej przegląd tego, co udało mi się podpisać. Myślę, że nie jest źle. Naprawdę fajne, fajne, fajne fotki i fajne podpisy i fajna przygoda z podpisywaniem. Oczywiście na dwie najlepsze karty, z których jestem najbardziej zadowolony, to są te dwie limitowane edycje sezon 12-13 i 4 i 15, 14-15, czyli Marcin Budziński tutaj z Cracovii i były gracz Korony już teraz na emeryturze piłkarskiej Aleksandar Vuković. Dzięki wszystkim za oglądanie. Niestety tą serię teraz z przymusu musimy chwilowo przerwać. Czekamy na wiosnę, na piłkarską wiosnę oczywiście i tam, tak jak powiedziałem, startujemy z dużego pułapu, bo następny mecz, który będę Wam tutaj pokazywał, oczywiście jeśli będzie zainteresowanie, to będzie Legia Warszawa. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików i jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Staram się tam wszystkim odpisywać. A teraz to już koniec. Cześć.